Chrystus zmartwychwstał prawdziwie zmartwychwstał. I dzisiaj okazuje miłosierdzie Tomaszowi, którego nie było za pierwszym razem, kiedy Jezus objawił się apostołom. Gdzie był Tomasz, gdzie chodził? Jezus nie pyta o to, ale zaprasza, żeby włożył swoje palce w Jego serce, w Jego rany. Miłosierdzie misericordia, moja mizeria, moja słabość, moja bieda. I kordia, czyli serce Boga. Jezus zaprasza, żebym swoje słabości, swoją niemoc, swój ból włożył w jego serce, a zostanę uleczony.